Jestem z powrotem. Dobra. Chodźmy, że tu pewnie jest do oczyszczenia z różnych toksyn, żeby żadnych chorób nie przynosić. Okej, zapiszmy grę. O, porozmawiam coś jeszcze z nim.
Nie widzisz, że zastanawiam się nad bieżącą sytuacją?
Dobra. Nic nie powie, a więc chodźmy do tego kolesia. Uhuhuhu. Cyk. Huhu. Huhuhu. Dobra, co mam w terminalu? Rozka F pięćdziesiąt, F W pięćdziesiąt trzy. Natychmiast w-, wysłać specjalistów, którzy naprawią wieżyczki w punkcie obserwacyjnym przy wejściu do kolonii. Szef strażników Julio Escados. Zarządzenie A P czterdzieści osiem do szefów strażników Julio Escadosa. Proszę wezwać specjalistów, którzy naprawią wieżyczki w punkcie obserwacyjnym w pobliżu wejścia do kolonii. Wieżyczki są zepsute i działają w nieoczekiwany sposób. Kopiuj. I kopiuj. Okej. A ciebie możemy zhakować. Mm, bateria, bandaż, bateria, bandaż, dobra, nic. Nic nie ma. Jesteś pusty. Dobra. Uuu, tu coś jeszcze było. Co tu piszę? Dezynfekcji nie wdychać. Aha, dobra. A my to wdychaliśmy, o Boże. Łożysko. Dobra. Tu mam pojemniczek. Dobra, chodź tu. Come on. Jak to teraz otworzyć? Jest, otworzyliśmy. O, się przyda. Tu coś jest, tu nic nie ma. Myślę, że to jakiś potwór będzie. Dobra, bełty, dobra. Bełty się zawsze przydadzą. Do zniszczenia wrogów. Mięso w puszce także się przyda. To jest jakiś, kurde, skrzynka. Maść, nóż myśliwski. Sprzedamy. A tak to tutaj nic za ciekawego to to nie ma. Dobra, to są jakieś kamienie u-, urąbane, ściana fajnie zrobiona. Dobra, teraz wychodźmy tutaj. Du, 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 du. Come on. Jeja. Jeja od razu zmuła. Zajebiście.
Belinda, Biolek Eric. Tu już jakiś Jakub. Fajfus. Heja. Terminal, lubię terminale. Zarządzanie bezpieczeństw. Cel publiczny. Aby zachować bezpieczeństwo, zabrania się pracownikom laboratorium wychodzenia do obszarów strzeżonych. Pracownicy muszą posiadać karty identyfikujące. O, ale ma cycki stojące. Boże, malutkie. Jeja. O. Ram Hendrickson. Yo, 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 yo. Tylko trochę się mulisz.
Nie widzisz,
A. Ty mi mówisz w kółko to, to, to samo. Dobra. Hmm, porozmawiajmy może. Emmą?
Dziś nie ma pracy.
Tu. Tu za co? O, tu będzie taki punkt na pewno. Co tu byliśmy? Ta... Igor? Inga, Boże, Igor przeczytałem.
Witaj.
Yo, yo.
Witaj, widzę cię po raz pierwszy. Czy jesteś nowym członkiem naszej kolonii?
Tak.
Tak, jestem nowym łowcą kolonii. Opowiedz mi o strukturze kolonii.
Istnieją trzy drogi. Jeżeli pójdziesz w prawo, trafisz do sektora ochrony oraz sektora badań wojskowych. Znajduje się tam główna winda generatora, tajne laboratoria i koszary. Jeżeli pójdziesz prosto, trafisz do sektora wypoczynkowego. Znajduje się tam park, bar oraz mieszkania.
Mhm.
Jeżeli pójdziesz w lewo, trafisz do sektora badawczo-naukowego. Znajdują się tam laboratoria geologiczne i fizjologiczne.
Oko. No, wielkie dzięki. To, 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 to Jakub, siema Jakub. Banany.
Myślę, że spodoba ci się w naszym barze. To takie relaksujące miejsce.
Dobra. Chodźmy do tego baru, jak tak chcą. Mamy tu banany, drzewa, wszystko ładnie porobione. Zobaczmy tutaj, no ładnie, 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 bardzo ładnie. Palmy, wszystko, Boże. Full wypas, tu jaka fajna podłoga w Minecrafcie. No. Tylko, że szkoda, że trochę mi muli. Ale spoko. Jejo. Co tutaj? Po co takie coś? Dobra, chodźmy tutaj. Dziwne.
Mhm. To jest zjawa. Patrz ta. Patrz ta. O, i ona tak nas oślepia. Jeżeli nie chcemy, aby ta zjawa nas atakowała i oślepiała, omijajmy ją z daleka. Tu są dwie zjawy. Dobra, jesteśmy. Czas powykonywać parę questów. Boże, to jest to jedna zjawa. To jest druga zjawa. Nie chcę być oślepiony, Boże. To świnia. Dobra, chodźmy wykonywać jakieś questy. Mam taką chcicę na questy. Hmm. Po co jest takie coś? Pff, dziwne. Dobra. Wychodzimy stąd. Tutaj. Oh yeah, już czuję tą ścinę. Dobra. Teraz idziemy sobie tu. Tam są jakieś te laboratoria. I tam na pewno będą jakieś questy. Ciekawe questy. Heja, banana. Coś tam, jakiś terminal jest, super. Kochałam, tu jest pusto. Chodźmy tutaj. Oh yeah. Eksperymenty kwantowe. Ten potworny eksperyment, ściśle tajny. Ale Steve powiedział mi prawdę. Z ledwością pojmuję te wszystkie naukowe terminy, jakieś doświadczenia z kwantami, niszczenie łańcucha molekularnego. Wiem tylko, że zdążył, zdarzył się wypadek i ludzie zaangażowani w badania zniknęli. Od tego czasu w kolonii pojawiają się przerażające duchy, kwantowce, takie, tak je nazywają. Naczelnik kolonii ukrywa te informacje, ale ja znam prawdę. Jednym z tych duchów jest mój kochany Steve. Te duchy starają się odnaleźć spokój. Co to, co to w ogóle za nauka? Biedny Steve. Aha, czy te z, czyli te zjawy to są kwantowce. Pozostałości po nieudanym eksperymencie. Czysto. Chodźmy teraz tutaj. Dobra, tu coś będziemy mieć. Pojemniczek, super. O, jep, jep. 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 Dobra. Teraz działa. Dobra, bierzemy wszystko.
Tu, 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 szybki zapis. Dobra, tu coś jest, tu nic nie ma. O, tu coś jest. Jakieś wejście. O, yo, motherfucker. Lol. Tu coś, jakieś zejście na dół. Fajne. Coś. Na srebrny płomień. Dobra, to mi wystarczy. Co to jest ten srebrny płomień? Wytyfy. Fuck, tak. Nie, to. Dobra, otworzyliśmy. To niepotrzebne. Fiolkę. Ile mamy fiolek? Fiolek mamy trzy. Więc na razie nie są nam potrzebne. Choć fiolki są pod... Jedna fiolka jest potrzebna do jednego questu, którego zamierzam, który zamierzam zrobić. Dobra, co tutaj mamy? Iwan Mocherowicz jakiś. Uniwersalny pojemnik. O, tu jest terminal. Zestaw chemiczny. Mam raport numer sto dwadzieścia osiem. Według naszej teorii srebrny płomień nie jest minerałem, lecz produktem powstającym w wyniku działania specyficznej kultury wirusów. Aby zbadać tę teorię, musimy namnożyć ten rodzaj wirusa. Naczelnik laboratorium geologicznego Iwan Mocherowicz. Notatka oficera. Ze względu na niestabilną pracę serwera, wszystkie ważne dane zostały przeniesione na serwer kolonii więźniów. Dobra. Hmm. Dziwne. Dobra, chodźmy teraz tutaj. Co my tutaj mamy? Pojemnik mamy. Cyk. Cyk, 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 cyk. Nie. Boże. To, to, to. Nie, to dwa, to, to, dajmy to. U P K A, motherfucker. O, tu coś jest ciekawego. To wezmę na razie i to. Nic na razie nie jest więcej potrzebne. Choć muchomory będą potrzebne. I łożysko. <laughs> Tak czy siak będzie potrzebne. Coś na pewno. Dobra. Chodźmy teraz tam. Zobaczmy. Drzewko.
Y, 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 terminal. List do Gorana Borkowicza. Drogi Goranie Borkowiczu, pragnę Cię poinformować, że nie jestem zadowolony, kopiuj, z atmosfery panującej w naszej kolonii. Po przejęciu władzy przez hakera straciliśmy nie tylko nasz status, ale również naszą niezależność i wolność. Musimy wykonać wszystkie zlecone przez niego plany. Wydaje mi się, że nasz nowy szef nie ma pojęcia o nauce i procesie kreatywnym. Pamiętam czasy, kiedy pracowaliśmy pod twoim kierownictwem, Iwan.